Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce! Nie wiem dokładnie, co to za miejsce, ale na pewno jakiś wypizdów! Misja: zarobić milion dolarów! Legenda głosi, że gdzieś w tych ruinach dawnego miasta kosmitów śpi śpiąca królewna. Śmiałek, który ją odnajdzie i pocałuje, dostanie milion dolarów i królewnę, która notabene się obudzi za żonę. Dobra, ten pechuje, idziemy szukać królewny. Kurwa, to było prostsze niż wytarcie sobie nosa. Albo dupy. Kurwa, panie kapitanie, ona chyba nie żyje. Co ty pierdolisz? Żyje, tylko jest zaklęta przez kosmitów i nie może się ruszać. Śpiąca królewno, jeżeli mnie słyszysz, to daj jakiś znak. Dziękuję. O kurwa! Zesrałam się! Nie ruszać się, pedały, bo skończycie tak samo jak ta dziwka! O kurwa! Dawać wszystkie oszczędności! No kurwa, nareszcie! Myślałem, że se w tym odcinku nie postrzelamy! Napierdalać! Kapitan Bomba!